Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
ODS, oficjalny dystrybutor marki Avon w Polsce. Waldek, nowy sezon, nowy samochód, nowe wyzwania i już pierwsze miejsce.
Nowe wszystko, nowy team Profi Auto, także no, będzie się działo w tym sezonie, mam taką nadzieję. Współpracujemy z firmą Wakat Service. Jak na razie wygląda to dobrze, pierwszy podjazd treningowy, bez żadnych testów, ani kilometra nie przejechanego. Czas jest dobry, wygraliśmy ten podjazd, także jestem bardzo zadowolony, ale nie napalamy się na razie. Spokojnie, jeszcze muszę ten samochód wyczuć, przejechać jeszcze jeden trening i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Ta pogoda też chyba nie pozwala na to, żeby rozwinąć się i jechać jeszcze szybciej.
Oczywiście, że nie. Jechaliśmy na mapie jakieś tam 520 koni w tym momencie, wszystko poskręcane na minimum, tak żeby trafić w drogę bezpiecznie, wcześniej hamowane, spokojnie do przodu, muszę poczuć ten samochód do końca i wtedy będziemy mogli przyspieszać.
Tak naprawdę cała stawka GSMP poszła mocno do przodu.
No jest wyścig, wyścig jest dosyć gruby, jeżeli chodzi o stawkę, więc my też postanowiliśmy podjąć współpracę tutaj i odpuścić w tym momencie projekt Colta. Nie mówię, że go nie wznowimy w przyszłości, ale na razie muszę się odłączyć troszeczkę. Partner postawił na to, żebym się zajął kierownicą.
Waldek, przy tobie następca za kierownicą?
Zobaczymy. No. Coś już tam próbowaliśmy na kartingu, nieźle to wyglądało.